Coś porusza się w niewidzialnym wokół ciebie. Ciche dostrojenie, które twoje serce już odczuwa. Przeszłość zaczyna dostrzegać prawdę. Nie dlatego, że całkowicie się zmieniła, lecz dlatego, że nie potrafi już uciec od tego, co utraciła. Tymczasem ty zmieniłaś się, nawet tego nie zauważając. Stałaś się silniejsza i bardziej świadoma. A to odmienia całe twoje przeznaczenie. On myśli o tobie w nieoczekiwanych chwilach. Przegląda swoje wybory, wraca myślami do twoich słów. I zbyt późno dostrzega wartość, którą zignorował. To nie jest zwykła tęsknota, to budząca się świadomość. Lecz to objawienie nie wzywa cię z powrotem. Przychodzi jedynie po to, by zamknąć cykl i uwolnić twoją drogę ku czemuś większemu. Nie czekasz już na wyjaśnienia. Twoja cisza jest teraz oznaką dojrzałości. Serce nie boli jak dawniej. Obserwuje, rozumie i idzie dalej. To znak prawdziwego uwolnienia, gdy dusza puszcza bez gniewu i robi miejsce na nowe działanie wszechświata. Znaki docierają do ciebie w subtelny sposób. Odczucia, liczby, nagłe myśli. Nic nie jest teraz przypadkiem. To, co nadchodzi, wymaga jasności i obecności. Dlatego wszystko dzieje się w idealnym czasie. Zaufaj, nawet jeśli nie widzisz jeszcze całego obrazu. Dziękuję, że przyjęłaś tę wiadomość. Jeśli poruszyła twoje serce, potwierdź to teraz, mówiąc: wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Dołącz do naszego kanału, zasubskrybuj go, aktywuj dzwonek powiadomień i pozostań uważna na kolejne przesłania aniołów w następnych filmach.